Za niebieskimi drzwiami. Łukasz zobaczył ciężarówkę z Warszawy. Zaciekawiony pobiegł, by ją zobaczyć. Jacyś ludzie wypakowywali meble, które wyglądały mu znajomo. Łukasz zdenerwował się na ciotkę, ponieważ zrozumiał, że to meble z mieszkania mamy. Pokłócił się z ciotką o to, że nie może zabierać rzeczy mamy. Zdenerwowany wbiegł do domu ciotki, po czym wszedł do pokoju mamy. Chłopiec wbiegł do pokoju mamy. Zdenerwowanie na ciotkę, na ciotkę rosło coraz bardziej. Zatrzaskuje za sobą drzwi, by zdenerwować ciotkę. Łukasz zaczyna uderzać w drzwi coraz mocniej. Nagle drzwi zaczęły świecić. Otwiera je i widzi srebrzysty świat. Niewiele się zastanawiając, wbiega do środka. Srebrzysty świat był piękny. Wokół Łukasza były drzewa, które lekko połyskiwały w słońcu. Zobaczył ścieżkę, która prowadziła przez las. Łukasz poszedł nią, będąc ciekawym. Obok niego zaczęły latać dziwne ptaki. Las się skończył, a to, co zobaczył, było lekko dziwne. Dróżka zaprowadziła go na pole. Zobaczył coś na kształt żywopłotu, tylko że z owocami. Żywopłot był duży i masywny. Łukasz zaczął go oglądać i zobaczył dziwną dziurę. Chłopiec wskoczył przez dziurę do środka. Łukasz zobaczył domy i samochody. Uświadomił sobie, że to opuszczone miasto. Przechadzając się po nim, zobaczył dom, a obok napis Krwawiec. Dziecko postanowiło wejść do środka domu. Łukasz, zob- Łukasz zobaczył manekiny. Chłopiec nie wiedział dlaczego, ale czuł strach. Na boku stała tabliczka z napisem Krwawiec. Łukasz czuł, że coś się wydarzy, a to nie było bardzo dobre. Otworzył drzwi i to, co zobaczył, go przeraziło.
Dziecko zobaczyło dziwną postać. Postać miała długie, białe włosy i nie miała źrenic. Chłopiec zauważył, że postać była ubrana w strój krawiecki. Złapała Łukasza za rękę, nie pozwalając mu uciec. Łukasz domyślił się, że ta postać nazywa się Krwawiec. Krwawiec zaczął go pytać, o ile ma lat, jak się nazywa i tym podobne. W końcu puścił rękę Łukasza. Krwawiec powiedział, że może, że Łukasz może pójść, jedynie pod warunkiem, że zawiąże na palcu chłopca i nodze e, nić, żeby o nim nie zapomniał. Chłopiec się zgadza. Łukasz wybiega z przerażeniem. Biegnąc przez miasto zastanawiał się, czy to było prawdziwe. Wybiegając z lasu, czuł, że to było coraz gorsze. Gdy wybiegł z miasta i wbiegł do lasu, coraz bardziej czuł strach. W lesie był ptak, który mówił głosem G P S. Łukasz biegał przez ciemny las za ptakiem. Ptak zaprowadził go na pole, na którym stały drzwi. Nagle do ptaka, który go zaprowadził, przyleciały inne ptaki i zaczęły atakować Łukasza. Atakowały jego palec i kolano. Chłopiec w pośpiechu otworzył drzwi i wskoczył do pokoju mamy. Kolano znów zaczęło boleć Łukasza. Ze strachu patrzył na, ze strachem patrzył na palec z zawiniętą nicią. Chłopiec złapał nożyczki i przeciął nią nić, którą miał na palcu. Odłożył nici na komodę, a one zaczęły się ruszać i weszły na sufit. Łukasz myślał, że ciotka odkurzy nici, ale nie wiedział, jaki błąd popełnił. O tej godzinie ciotka wołała go na obiad, więc Łukasz się zmartwił. Chłopiec poszedł do ciotki, by sprawdzić, co się stało. Łukasz zapytał się ciotki, co się stało, a ona odzywała się syczącym głosem. Łukasz jak najszybciej poszedł po Stasiową. Stasiowa kazała dać spokój Agacie, ale Łukasz jej nie posłuchał. Gdy wszedł do pokoju ciotki, przeraził się. Ciotka była podobna do krwawca. Koniec.